Kiedy? Jackowi Kuroniowi. A kiedy się kajdanki zmienią w bransoletki, jedyną kombatanta godną biżuterię, gdy będą narzekali ci, co się odrzekli na fałszywe sojusze i nowe koterie, kiedy dawny przeciwnik będzie sojusznikiem przy filiżance kawy w rozmowach dla dobra, kiedy szepty podziemne zmienią się w okrzyki, a wolnościowe hasła stygnąć będą w dogmat, kiedy się wszyscy martwi doczekają tablic, krzyż z kwiatów oficjalnym okaże się wieńcem, ozdobą na makatce, błysk powstańczej szabli, słowami tylko czarna sukienka w piosence. Kiedy się w konstytucję wpasują traktaty rodem nomen omen z pałacu namiestnika, gdy na emeryturze polityk wąsaty płotkę ściągać będzie nie naród z haczyka, gdy w kościołach nie chronić się przyjdzie, lecz modlić, nie o ojczyznę wolną, lecz o wolną wolę, gdy podłymi nazwani będą ludzie podli, szlachetnymi szlachetni, bez względu na rolę, kiedy już średniowiecze będzie odrodzeniem, romantycy się staną pozytywistami, kiedy się w rzeczywistość obróci marzenie w złotowiecznym z innymi starciu marzeniami. Kiedy będzie wiadomo, że jest już to kiedy i pod ciężarem życia człowiek powie lżej mi, gdy się koniec okaże początkiem od biedy pod kopułą w ogromnym ludzi wolnych sejmie, kiedy się opozycja doczeka urzędów, a Zachód dla Polaków zjawi się na wschodzie, gdy się narodowe odbędzie referendum, do kogo ma należeć pałacyk na wodzie. Bransoletki znów pewnie będą kajdankami, choć w czasach co bogate i jakby łaskawsze, i stare cele staną przed romantykami, by być po stronie słabszych, którzy będą zawsze.